Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Moje przepisy są łatwe w przygotowaniu, smaczne i niedrogie. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj upieczemy jabłecznik z budyniem na półkruchym maślanym cieście. Bardzo smaczny i łatwy w przygotowaniu. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego pieczenia tego ciasta. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Do misy robota przekładam kostkę masła, 200 g, do tego szklanka cukru pudru i zaczynamy ucierać. Następnie po chwili dodam 3 żółtka. Masło jest ładnie utarte. Teraz dodaję 2 łyżki gęstej, kwaśnej śmietany. Jest to śmietana 18. Chwilkę ucieramy. Teraz dodaję 2 łyżeczki płaskie proszku do pieczenia. Następnie wsypuję 3 szklanki mąki pszennej tortowej. Szklanka taka z czubkiem. Wszystko ucieramy. Ciasto jest gotowe. Ono jest takie elastyczne i plastyczne. Wspaniałe. Ciasto podzielę na dwie części. Jedną większą, drugą mniejszą. Z mniejszej części ciasta zrobię wałek i przełożę ją do zamrażarki. Pozostałą część ciasta rozłożymy na blaszce. Blaszkę wyłożyłam papierem do pieczenia. Blaszka ma rozmiary 25 na 30 cm. Spód ciasta podpiekam 15 minut w temperaturze 200 stopni. Funkcja termoobieg. Kilogram jabłek obieram i kroję na kawałki. Do jabłek wsypuję pół szklanki cukru. Jabłka zacznę próżyć na małym ogniu do momentu, aż będą miękkie. Co jakiś czas jabłka mieszamy, aby się nie przypaliły. Dodaję cynamon lub przyprawę do jabłecznika. Kiedy już jabłka są miękkie, dodaję jedną łyżkę mąki ziemniaczanej, taką z czubkiem. Jabłka są gotowe. Wlałam 3 szklanki mleka. Dodaję raz, 2, 3, 4, 5 łyżek cukru. Wsypuję 2 budynie waniliowe. Wszystko dokładnie mieszam i gotuję budyń.
Budyń jest gotowy. Na podpieczony spód wykładamy całe jabłka. Spód jest letni, jabłka również. Równo je rozsmarowuję. Na to wylewam budyń. Ciasto po wyjęciu z zamrażarki ścieramy tarką jarzynową. Ciasto wkładam do nagrzanego piekarnika, temperatura 180 stopni, funkcja góra-dół, piekę 35 minut. Jabłecznik ostygnął i można go pokroić. Wspaniały jabłecznik z budyniem. Jeszcze spróbujemy jabłecznika. Pięknie pachnie masełkiem. Pięknie pachnie, a jeszcze pyszniej smakuje. Przepyszne półkruche ciasto, rewelacyjne jabłka i budyń. W całości ciasto jest mega, mega pyszne. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.